Halo, halo, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze SWAT cztery. Przed nami misja e, czwarta, Ministerstwo Rolnictwa.
Central B C C to
Tutaj macie odprawę, oczywiście za, polecam zatrzymać sobie i przeczytać, e, bo jest dosyć ciekawa. E, dotyczy ona rolników w kamizelkach, kałachach i M cztery. E, mamy dwa wejścia, wejście główne i wejście z tyłu. Wejdźmy sobie wejściem głównym. E, o podejrzanych za bardzo nie wiadomo, oprócz tego, że są rolnikami, są turbogroźnymi rolnikami. E, z cywili wiemy, że jest jakaś Rita Winston. E, tutaj macie cały rozkład jazdy. E, wiemy, że wybuchła bomba, e, więc ta kamienica, czy co to jest ten budynek, e, jest w połowie rozpieprzony. E, zmieniłem sobie broń na M cztery. E, dostaliśmy też noktowizor, ale noktowizor jest do dupy, więc nie będę z niego korzystał. No i co? I lecimy do akcji.
Adam four zero, this is Central B C C. Adam Boy and Truck one responding code two to twenty-one twelve Getty Avenue.
Okej, jak słyszycie, e, będziemy mieć do czynienia z bombami.
Gold. Regroup. Be ready to move.
We're with you.
Get rid of that.
I got it, boss.
Nie wiadomo tylko, e, ile tych bomb jest i nie będziemy mieli oczywiście zapalnika czasowego pokazanego.
T O C, this is entry team. Code nine nine six A. We found a bomb. It's armed and counting, and there might be more of them.
Roger that, entry team. E O D are en route.
Więc znowu nas będzie czas gonił,
E T A, twelve
That's it.
a tego bardzo
minutes.
Bomb is safe.
nie lubię.
Jam it with a wedge.
Dobra, e, zacznijmy od zaklinowania tych drzwi, żeby nam nikt na plecy nie wszedł.
Copy, boss.
I wejdziemy sobie, zaczniemy czyścić piętro
Wedge deployed.
I got
Door
od lewej.
point.
stuck.
Get behind me.
Got it. Falling in.
E, zlustrujmy sobie najpierw, jak to tam wygląda za drzwiami.
Got your back, boss.
Okej, wydaje się być chyba czysto, chociaż słabo widać, bo jest ciemno. Ale jest czysto, dobra. Mamy jakiegoś cywila.
Police!
What the fuck are you waiting for?
Get down now!
Go get him!
Civilian ready for arrest.
Make him secure.
Dobra, niech go skują.
I'm on it, boss.
Zgłośmy go od razu.
Fucking
Entry team. Fall in.
Dobra.
On my way.
Lecimy dalej.
On your six.
Okej. E, niech nasi tutaj lustrują.
Check behind the door.
Check. On it.
Oh, shit.
Dobra, mamy pierwszego. Kuźwa, nie przełączyłem sobie na półautomata i sobie nie trafiłem.
On your knees now!
Trudno.
Damn, you got nerve.
Eee, niech... Weźcie to lustro po drzwi.
Mirror it. Check under the door.
Copy. On it.
Gdzieś słyszałem jeszcze bombę, ale jej nie mogę zlokalizować. Gdzieś tu była.
One suspect in sight.
Dobra, mamy jednego podejrzanego. Więc skoro tak, to e, wchodzimy z hukowym.
Prep a bang. Open and clear.
O, ten już strzela do nas. Dobra, wchodzimy.
I got a suspect.
Police! Get down! Get those hands up!
Dobra, mamy jeszcze bombę
Clear.
Room clear.
do kompletu.
Clear.
Suspect is compliant.
Disable that.
Roger. Working on it.
Get down!
No bierz się za, kompl-
Get rid of that.
Copy.
za rozbrajanie, gałganie.
It'll just take a minute.
Don't try anything stupid.
O dobra, jest rozbraja.
That was a cinch.
Hands in the air! Get down!
It's safe.
Behind.
Zabezpieczmy oczywiście broń.
TOC, this is entry.
I lecimy dalej.
Regroup and follow me.
Copy that. With you.
Okej, tu nam gdzieś ten podejrzany jeden uciekł. Pytanie tylko gdzie. Tu na dole jest czysto.
Suspect in sight. Police, drop your weapons!
Gdzie jest suspekt?
Neutralized.
Gdzie wyście go widzieli?
Bad guy spotted. Police, drop your weapons!
No sudden moves.
Anything!
Dobra, ja żadnego tu podejrzanego nie widziałem, ale zdjęli go, także spoko.
Regroup and stand by to move.
Coming to you, sir.
Lecimy dalej. Dół sobie zostawimy chyba na sam koniec.
In position.
Na razie zajmijmy się bombami.
Hey, I'm just trying to do my job.
Not the cops.
I got.
Okej, kuźwa, skóry.
There's a gun.
Ale mnie zaskoczył. Jasny gwint, ale dobra, żyjemy. Jeszcze jakiś biegnie.
This looks safe.
Okej. Chyba da, też na, też na górze jest.
Get out of here, now! Behind me.
Got your back, boss.
To wiecie co? Ja tam na, na wszelki wypadek dorzucę sobie granat.
Don't just stand there. Help me. I can see one of the shooters. Drop your weapon!
O właśnie, był tam.
Okay, okay, I give up. I'm just an intern. On your knees!
Police, civilian compliant. Suspect compliant.
Disable that.
Roger. Working on it.
Hands in the air! Get down!
Dobra, zabezpieczmy broń. Skujmy sobie go.
Stay down.
No kurde, powiem szczerze, że, że ten jeden skurczybyk to mnie zaskoczył.
Entry team to TOC. Suspect in custody, ready for pickup.
Nie myślałem, że będą tak przez barierki strzelać.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Na szczęście mnie nie zabił.
Uh, copy. Continue mission.
Bo już by było koniec misji.
You can't do that. I'm a government employee.
Dobra.
TOC, this is entry team.
E, bomba rozbrojona.
Civilian secured and ready to evacuate.
Piwnicę na razie zostawimy w spokoju.
Copy. Keep it up.
Tutaj mamy jeszcze jakiegoś jednego cywila, więc pójdziemy sobie go skuć.
I heard one of them say they were gonna
Entry team to TOC.
Dobra.
blow up the whole building. You have to
Kolejny do
Civilian ready to evacuate.
stop them.
kolekcji. I co? I lecimy dalej. Ile my tych bomb rozbroiliśmy?
Uh, roger that. Trailer standing by.
Trzy? Chyba trzy.
Regroup on me.
E, dobra, więc co robimy dalej?
Behind you. Don't let them kill us all!
Tu mamy jakiegoś cywila.
Stick a wedge there. Tell me this will be over soon.
Te drzwi sobie zaklinujmy. My sobie w tym czasie sku- skujemy gościa.
Don't tie me up. Just get me out of here.
Entry team to TOC. Civilian is
Door's trying to open.
Okej.
okay, ready for evac.
Ktoś chce przejść przez te drzwi.
Copy. Keep it up.
Dobra, inaczej, sprawdzę sobie te drzwi, co jest yy, za drzwiami. O, proszę bardzo, jak ziomeczka mamy ustawionego. To ja mam świetny sposób na to. E, zastosujmy sobie C dwa.
Deploy C two. Here we go.
No dawaj.
Placing charge. Prepare for detonation.
I teraz patrzcie na tą magię, co się będzie działo. Jak chłop, nauczymy chłopa latać sekundę. Boom! Dzień, do, dzień dobry.
T O C, this is entry team.
Pięknie.
Suspect is injured and in need of medical.
Dobra, w takim razie idziemy dalej.
In position.
E, lustrujemy sobie te drzwi. A, w ogóle on jest ranny. Ja myślałem, że go zabiłem. Ale to spoko. Lepiej dla nas. Dobra, mamy jakieś długie pomieszczenie. Mm, więc wejdźmy sobie z tej strony.
Bang it.
Z hukowym. E, ja bym jeszcze dorzucił na daleko e, kulkowy.
Roger that, sir.
Na wszelki wypadek.
No visible threats. Ready for
Okej, czysto się wydaje być.
It's clear.
Mamy bombę.
T O C, this is Sierra one. Entry team spotted.
Dobra. Nieźle. Chyba nawet dwie bomby mamy w jednym pomieszczeniu, więc super. Jeśli dobrze słyszę, tak, tak, tak. Mamy dwie bomby, fajnie. Ciekaw jestem, czy za wysadzenie tego gościa tą C dwa, co stał przed, przed drzwiami, to dostaniemy jakieś punkty karne, czy nie? Czy może nam tego gra nie zaliczy? Zobaczymy.
Fall in on me.
Dobra, lećmy dalej. To już chyba jest pięć bomb. Jeszcze yy, prawdopodobnie jedna, albo i więcej.
In position. Let's play it safe. Use the wand. Right on.
Dobra, niech tam te drzwi sprawdzą, ja sprawdzę sobie te, ale to są chyba drzwi do tamtego pomieszczenia. Właśnie, gdzie by już byliśmy, to... To dobrze o tym wiedzieć.
No one inside.
Tutaj nikogo nie widzą, ale nie wiem, czy yy, wiecie, czy to nie jest na takiej samej zasadzie jak w tamte, yy, tamte poprzednie pomieszczenie, że to jest takie długie. No właśnie, i tu mamy dwóch chłopów yy, przy sobie. Dobra, wiecie co, jak to robimy? E, niebiescy. Zakolejkujmy sobie otwórz hukowy i czyść.
Blue. On my command. Open and bang. Go.
On it.
Czerwoni. O kurde, wy musicie z gazem.
Red team.
Dobra.
On my command. Clear it. U C S.
Red team.
I got it.
Sir, the boys are getting impatient.
Dobra, tak. E, ja mam jeszcze jeden, jedną kulkę, więc rzucimy kulkowy.
Gold. Go! Move!
Dorzucimy ją bardziej na prawo.
Too many of them! Police! Put your hands up!
Dobra, mamy dwóch.
Get those hands up!
Zabierzemy od razu bronię. Dziady go. Okej, mamy jakąś strzelaninę. Ale chyba zdjęli go nasi. Tak jest, dobra. Wracamy do tych.
Zip him up.
Copy.
I am down.
On it.
Wait your turn.
Dobra, niech ich kują. Do tego mamy gdzieś tu bombę.
T O C, this is entry team.
To sobie rozbroimy.
Secured suspect.
Copy. Continue mission.
Got one of our finest citizens here.
Suspect in custody.
Dobra, całkiem sprawnie poszło. Chyba nawet nie został nikt ranny. No. No ładnie się nasi zachowali. Dobra, mamy dwóch dziadów, co nie chcą się poddać.
You won't get down.
I work here.
Okay.
Get down! Hands in the air!
I swear, I work for the government.
Stay with me.
Dobra.
On cover.
Civilian has On it, sir.
Kujcie ich. Ja sobie jeszcze przelecę, zobaczyć, czy tam przypadkiem nie została jakaś broń, ale chyba, chyba nie.
T O C, this is entry team. Suspect cuffed and
Chyba nie, chyba jest wszystko ogarnięte. Dobra, ładnie. Zgłośmy sobie jeszcze tych. Aha, i w międzyczasie teraz właśnie zauważyłem, że to była ostatnia bomba, więc fajnie, nie goni nas już czas. Możemy teraz na spokoju to robić. Czyścić kolejne pomieszczenia. Dobra, e, kuchnię mamy teraz do sprawdzenia. Niech nasi zlustrują jedne drzwi. Tutaj mamy drugie wejście do kuchni. No i jak to tam wygląda?
No contacts
Nikogo nie widać. No to wejdźcie i czyście. Skoro tak mówicie. Okej, tu mamy w ogóle jakiegoś podejrzanego, nawet nie zauważyłem go. A, to był ten, co wcześniej go nasi ściągnęli. To był chyba właśnie ten gościu. To ja muszę mu broń zabrać, chwila. On jest zgłoszony? Nie jest zgłoszony, martwy jest w ogóle. A widzicie, a ja myślałem, że oni w dół strzelają, a oni do góry strzelali. No i dobra, wyjaśniło się przynajmniej. Eee, idziemy dalej. Longe. Co to jest longe?
Mirror it. Check under the door.
Jadalnia?
Here we go.
Nie wiem w sumie. Eee, ale czy to... Aha, to są... To już byliśmy tutaj, dobra. To spoko, została nam chyba piwnica sama.
I got point.
Chodźcie za mną.
In position.
Idziemy teraz do piwnicy, czyli chyba najgorsze miejsce. Przeładujmy sobie na wszelki wypadek. Okej, czemu ja słyszałem jakieś drzwi? Aha, to nasi weszli, dobra. Już się bałem, że y, jakieś drzwi nam ktoś otworzył. Dobra, pomalutku, powolutku. Ciemno tu jak...
On the ground, now!
Okej. A czemu on... Co on się zbugował? Eee, nie mam kulkowego, nie mam hukowego.
You gotta move away from there.
Cholera. Eee, I co mam teraz zrobić? Dobra, rzucamy gaz.
Get down! Hands up! Police, put your hands up!
Ej, chwila.
Suspect in sight.
Drop the gun!
This one's not too bright.
Do it now! On the ground!
He needs a kick in the pants.
Now! Drop your weapon!
He won't get down.
Get down! Police, drop your weapon!
Hands up now.
Drop the gun!
Police, drop your weapon.
Dobra.
Do it now! Police, put your hands up!
Kuźwa, nic przez to nie widać. Tu by się przydał noktowizor jednak.
Suspect compliant. Tie up that idiot.
Ale...
Copy. On it.
Tylko właściwie na tym piętrze się przydaje. Reszta jest do bani.
Zipped up and ready to go.
T O C, this is entry team. Suspect
Ale chwila, no.
Suspect secured.
secure and ready for evac.
Ja tu czegoś nie rozumiem.
Roger. Waiting for your all clear.
Rzuciłem teraz łzawiący. Teoretycznie później e, podczas gry możemy dostać maskę przeciwgazową. To po jakiego grzyba nam ta maska przeciwgazowa, jeśli gaz i tak nam nic nie robi w tym momencie? Nie czaję tego. Specjalnie odznaczyłem wszystkie granaty łzawiące, bo uznałem, że nie będą nam potrzebne, skoro nie mamy maski przeciwgazowej. A tu się okazuje, że i tak nam nic nie robią.
Scan for threats. Let's play it safe.
Nie wiem, no nie czaję tego trochę.
Use the wand.
On it, sir.
No chyba że ta maska przeciwgazowa ma inne zastosowanie jeszcze, no ale nie kojarzę, żebyśmy mieli styczność z innym jeszcze gazem.
Swap now.
Raczej yy, pepperballem ani niczym podobnym do nas nie, nie strzelają podejrzani.
Two contacts, one armed, one not.
Okej, mamy jakiegoś uzbrojonego. Ja sobie to sprawdzę tylko, gdzie ten uzbrojony stoi, żeby przypadkiem naszych nie ściągnął, jak będziemy wchodzić. Aha. Zajebiście, jakiś śmieć mi przeszkadza i nic nie widać. Dobra, to no co, co, na ryzyk fizyk, no. Co mam innego zrobić? No to weźmy z gazem w takim, w takim wypadku, jak tak nam nic nie robi, no to no korzystajmy z tego.
Open and clear. Use C S. Check. On it. Suspect spotted.
Drop your weapon! Get those hands down! Get those hands up now!
Entry team to T O C.
Hands up! Get down!
Injured suspect
Put your hands up!
Dobra, leży.
secure and ready for transport.
Moving on. It's clear.
Roger that.
Okej, to jest jakieś duże pomieszczenie.
Whalers and E M Ts are standing by.
Jeden cywil nam gdzieś uciekł. Okej, to jest pieruńsko duże pomieszczenie, ale wydaje się, że to był tylko ten jeden gościu, także spoko. Okej, a dobra, to był ten pachołek. Ja myślałem, że ktoś strzela do nas.
On the ground now!
Eee, dobra, broń zabezpieczmy. Czy to pytanie tylko, czy to jest jedna broń? Chyba jedna. Dobra. Eee, niech go skują.
Hands in the air!
I'm just a
Get
Aha,
courier, man.
down!
tylko chłop się nie chce poddać, oczywiście. Muszę sobie jeszcze paralizator przeładować. I gdzie on był? Tutaj stoi.
Hands up!
Dobra, dostał.
Police! Get down now!
Okay, okay, I give up. I'm just an intern.
Hands up!
Regroup and make him secure.
Contact has complied.
Dobra, niech go kują.
Right on.
Ja sobie przejdę teraz do tego pomieszczenia. Zobaczymy, co tutaj jest.
It's almost over.
Aha, tu mam jeszcze tą babeczkę, to ja sobie ją jeszcze skuję. To jest chyba ta główna.
They said they had more bombs.
Police! Put your...
They're
Ta
T O C, this is entry
crazy.
jakaś tam działaczka.
team. Civilian is safe, secure, and ready. T O C, this is entry team.
Okej.
Civilian secured and ready to evacuate.
Okay. Jeszcze, jeszcze czegoś nie zrobiliśmy.
Fall in and stay close. I'll take point.
Coś musieliśmy gdzieś pominąć.
Understood. Following.
Ale nie za bardzo wiem co. Gdzie my jeszcze nie byliśmy?
Tutaj byliśmy w tych drzwiach. No, cały dół zbadany. Jakieś pomieszczenie pom- pominęliśmy.
In position.
Dobra. W takim razie ja poszukam, e, o co tu dokładnie chodzi. I, i jak znajdę, to, to się zobaczymy znowu. Dobra, y, pominąłem po prostu jednego cywila.
Cuff 'em. Here we go.
Ale to dalej nie zmienia faktu, że jeszcze nie zaprowadziliśmy całkowicie porządku.
Be cool. It'll be okay. I don't believe this. Restrained civilian.
Entry team to TOC. Civilian ready to evacuate.
Więc y, lecę szukać dalej.
Get those hands up!
Dobra, mam go!
Hands up!
Kurwa, co za...
TOC to entry team. Mission objectives accomplished.
Nie wiem, skąd on mi tu przybiegł.
Time to head back in.
TOC, this is entry team.
Jak to się stało, że on się tu znalazł, ale musiałem się na sam start wrócić.
Nice work. Let's head back to H Q.
Nie wiem, jakiś yy, sprinter. Dobra, nie mamy punktów karnych za wysadzenie C dwa, także dobrze. Trzeba zapamiętać na, na, na przyszłość, że można ich wysadzać i uczyć, jak się lata w sekundę. No i co? I dziękuję serdecznie za oglądanie. Widzimy się w następnej misji. Do zobaczyska. Hejos!